Hej, witam wszystkich serdecznie, moi drodzy, dzisiaj jesteśmy w Forzie Horizon cztery, w R S cztery i dzisiaj, moi drodzy, jak widzicie na ekranie, będziemy grali w Eliminator. Jak ja długo nie grałem w tą grę, szczerze mówiąc, i nie dość, że nie grałem w tą grę długo już, to również w zimie nie grałem i to jest... <laughs> się ślizga, to w ogóle nie można przyczepności złapać. E, tak, chciałbym e, wejść w tego. A my w tym czasie pobawmy się, pobawmy się w zimie i śnieżne, śnieżne zabawy. O Jezus. Piątka, szóstka, o. O shit, oh shit, oh shit, oh shit. Okej, więc znalazło już nam em, sesję. Z tego powodu, czemu chcę zagrać w to? Z tego powodu, że e, zagrałem w to raz. Naprawdę jest super, super świetna zabawa. I chciałbym właśnie tego odcinek nagrać. Em, nie jestem pewien, czy można, to, czy można grać w, tą, w ten tryb więcej osób niż jedna. E, tego jeszcze nie wiem, zobaczę później z chłopakami, zobaczymy, pogramy sobie, sprawdzimy, czy można. Ewentualnie na live streamie będziemy sobie grali. Jest to bardzo fajny tryb, szczerze mówiąc. E, nawet moja dziewczyna tak bardzo, ona za bardzo nie lubi gier samochodowych, jakoś się samochodami nie interesuje. To sama jak widziałem mnie grającego, ja tak się jarałem tym, że dosłownie całe, całe osiedle tutaj huczało i buczało, żeby mnie, do, mnie wspierało. Mm, aczkolwiek ona sama się tym zainteresowała i sama chciała zagrać też w to. Więc zobaczmy, jak nam pójdzie dzisiaj. A jak na razie sobie mamy te drifciki śnieżne. R S cztery. Cyk, cyk, cyk. Szczerze mówiąc, jakiś fajny napęd, napęd na cztery koła. Dobra, więc znalazło nam, znalazło nam grę. Level pierwszy Mini Cooper, od tego zaczynamy. Eee, nie będę tu jakiegoś tutoriala robił, jak w to się gra i tak dalej, bo sam po pierwsze jestem zielony. Eee, po pierwsze sam jestem zielony, po drugie nie wiem za bardzo, gdzie zacząć. Zacznijmy, wiecie co? Eee, a zacznijmy tutaj. Eee, musimy znaleźć po prostu jakieś auto fajne. Eee, na razie nic nie widzę wokół siebie. Nic nie widzę na razie. Nagrywa to GoPro? Nagrywa GoPro. O kurde, gość już ma siódmy poziom Porsche. Porsche K... Czy tam było coś? O, o, widzę coś, widzę coś. Dobra, Subaru dwadzieścia dwa B, no przejdzie, dawaj, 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 dawaj. Dawaj to auto, facet, dawaj. Więc na razie tak. Z tego co widziałem, to ktoś tam miał już... Mają poziomy czwarte, no ja też mam trzeci w tej chwili. Ale ktoś również ma... Fuck. Ktoś naprawdę stara się mnie... mnie dorwać. Aczkolwiek nie znam jego poziomu. Zobaczmy, co tutaj będzie. Co tu możemy otrzymać. Szybko, szybko, szybko.
Bierzemy, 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 bierzemy. Szybko level piąty. Bierz to. <laughs> Dobra, mamy teraz level piąty. Eee, szczerze mówiąc nie wiem. A, to jest po prostu RAM zwykły. No zwykły, no lepszy szczerze mówiąc od dwadzieścia dwa B, które było poziomem trzecim chyba. To jest poziom teraz piąty, więc jest okej. No fuck. No szczerze mówiąc wiadomo, lepsze to niż... niż... niż dwadzieścia dwa B Subaru. Ale zobaczmy, na razie postaram się omijać ludzi, ponieważ z tego co widzę to... to ludzie mają o wiele, o wiele, o wiele lepsze auto ode mnie. Staram się na mapę spoglądać co chwilę i zobaczyć właśnie... A, na jezioro wiedźmy? Na jezioro wiedźmy. To na jeziorze nic nie ma? Ktoś ma level ósmy już dostał, fuck. Fuck. Dobra, wiecie co? Zjedźmy z tego jeziora, bo tu naprawdę nic, nic tutaj nie ma. Więc tylko na razie marnuję czas e, poszukiwania auta. Zjedźmy sobie tutaj, cyk. Też za bardzo czasu nie mam, bo przecież później e, się wyłączy to wszystko i będziemy się wszyscy ścigali przecież do, do środkowego punktu na mapie, więc... Gdzie ja pojechałem do cholery jasnej? Ale bynajmniej w drzewo żadne jeszcze nie walnąłem. Chociaż tyle. Okej, ja tam widzę, że ludzie mają poziomy, poziomy siódme i ósme. Porszaki i inne Jaguary. A ja naprawdę staram się coś tu znaleźć, a tu kompletnie nic nie ma. O Boże, ja to jestem, kurde. Fight łapa jakiś z tego co widzę. Dobra, wiecie co? Zawracamy, idziemy bardziej do środka mapy. Zwężmy nasze poszukiwania. Fajne jest to w tym autku, że no w ogóle w tej grze, że jeszcze ani razu w drzewo nie walnąłem, co jest przeważnie moim... Ee, moją taką rzeczą. Widzę autko jakieś, o kurde. Z tym gościem nie możemy się bić. A tamtym ziomy, z tamtym ziomkiem możemy się bić. Ale co to jest za auto? O fuck sake, Unimog. Dobra, to my spieprzamy tutaj w góry. Tu nas gościu nie znajdzie. Dawaj, Ram, dawaj. Dasz sobie radę. Cyk, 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 pod góreczkę. Wspaniale. U, coś mi siadło na buzi. Fuck, no potrzebuję inne auto znaleźć jakieś, ale naprawdę nie mogę nic znaleźć. <clears throat> A jak już znalazłem w końcu auto, to to było auto na poziomie trzecim, Unimog. Area się zmniejsza. Hoppa! I wciąż, no niby musnąłem o drzewo, ale nie zaliczam tego jako walnięcie drzewo. Tam jest jedno i tam jest drugie, dobra. Sprawdźmy szybko te auta teraz. Dobra, trójeczka, cyk.
Sko- o, prawie skok. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Coś dobrego, dobrego, dobrego. Nie. Lancer poziom czwarty, ja mam poziom piąty, więc nie. Tutaj na górce jest kolejne autko. Sprawdźmy to auto, jakie to jest. Nie, level trzeci też. Walić to. Ops, oh, fuck, fuck, fuck. I tam jest kolejne auto, superancko. Ale coś dobrego mi dajcie. I, oh, for fuck's sake, level czwarty. No to jak na razie mam najlepsze auto w sumie. Które, na które się napotkałem. Jak na razie, o fuck. Okej, wow, that's one way to do it. Dawaj, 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 gazu, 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 chwila. Czy tam było kolejne? No, byłem już w tym chyba. O fuck, chyba nie jestem, nie jestem w tym w arei. Dobra, to ja stąd zmykam. O fuck, o fuck. Tam dużo strzałek się pojawiło na mapie. Nie podoba mi się. Ferrari F F. Fuck. Starałem się zadriftować, ale nie za bardzo to wyszło. A na trójce spróbujmy. Cyk. <laughs> Dobra, wiecie co? Walić to. Po prostu będę używał, użyję swojego auta, bo widzę, że naprawdę nie mogę nic kompletnie znaleźć. Nic lepszego, co mam do teraz. Więc po prostu walić to. Opcji. No, to jest kurde kolejny Lancer. Tam jest auto jakieś, zobaczmy tam to szybko. Bo zostały chyba dwa auta, o ile się nie mylę. Gdy zejdziemy do dziesięciu uczestników, wtedy właśnie będziemy się ścigać już do środka mapy. Ostatnie podejście. Jakie to jest auto? Jakie to jest auto? Jakie to jest auto? Kurde. Nissan G T R? Nissan G T R dziewięćdziesiąt trzy. To chyba będzie co? To będzie R trzydzieści dwa. No tak, ale to jest pewnie pełny stok, więc, więc się nie dziwię, że to level drugi, czy tam trzeci to był. Dobra, teraz tak, szybko sprawdźmy. Szybko sprawdźmy, gdzie jest środek mapy. Okej, ja jestem środkiem mapy. No dobra. Więc to się chwilę pochillujmy, bo z tego co pamiętam, to na samym końcu jest właśnie wyścig. Na samym końcu jest wyścig właśnie... No ja pierdzielę, Unimog kolejny. No se, uuu, ja stąd spieprzam. Tam widziałem kogoś, kto by chętnie mi...
Zrobił miękko z dupy. Ale, krótko mówiąc, moi drodzy, w tej chwili zostało nas tylko ośmiu. Ośmiu graczy zostało, więc nie jest źle, szczerze mówiąc. Jak na pierwszą grę po takim czasie, no wiadomo, szczerze mówiąc, nawet się nie chowałem jakoś szczególnie. Jestem w pierwszej dziesiątce już. Więc ja to uważam jako sukces na razie. Teraz się będę z lekka chował. Starał się może przypadkiem jakieś auto fajne znaleźć. Um, ale tak to... O, fuck, fuck, fuck. Okej, okej, okej. dwadzieścia sekund zostało. <gasps> Pro dwa track, gość ma w ogóle level dziesiąty ciężarówkę. Przestań. To jest masakra jakaś. A ja ciągle mam swojego Ram Rebel T R X. Level piąty. Teraz chyba będzie wyścig już do środka mapy. A nie, jednak nie. No i patrz, no i kolejny <laughs> level drugi. Nie mam nic. No, nic dobrego nie mogę dostać. Dobra, stąd z lekka zjeżdżam, bo... Bo jak widzicie, no nieprzyjemnie się robi. Okej. Okej, okej, okej. Okej, okej, teraz będzie do środka mapy trzeba podjechać, szybko. Bo przeważnie tak zawsze mówią, że w na środku, do środka mapy trzeba się ścigać. Czy coś tam. Okej, uwaga, osiem sekund na dwójeczkę. Za mną będzie na stówę. No dobra, ale gdzie? Dawaj, dawaj, ziomek. Proszę, niech to będzie offroad, nie? Fuck. Dawaj, mistrzu, dawaj. Wierzę w tego Ramo, coś? Coś czuję, że będzie okej. Coś czuję, że damy radę. Dobra, chuj, offroad. No i spierdoliłem, jak zawsze. O, ja pierdzielę.
No dawaj, ziomek, dawaj, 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 leć, bo mnie... Kurde, gościu tu wyprzedza z boku już, no. A ja najszybszym autkiem, no kurde, nie jestem niestety. O, fuck. Dawaj, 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 dawaj. Czemu ja normalną drogą nie pojechałem, to jest dobre pytanie też. O, teraz ciupeńkę za późno. Naprawdę nie chcę wykrakać, że nie uderzyłem w żadnego drzewa jeszcze. cztery kilometry. No, widzę ziomka na prowadzeniu jest przede mną. Frajer. Pompa. Dobra, ja jednak ryzykuję i będę ryzykował właśnie jadąc offroadem w tej chwili. Albo i nie. Albo i nie. Patrzcie, co się dzieje. Gościu mieniaczem zapierdziela, czajcie to? <gasps> Fuck, what? Drugie miejsce. Drugie miejsce nie jest źle. Kurde, myślałem, że gościu na mieniaczu był ten. Eee... O, fuck. A ja naprawdę myślałem, że gościu na mieniaczu był na pierwszym miejscu i że za chwilę go dogonię. No to dupa. A. Huu, musimy więcej to grać na streamach. To na sto procent. Bo to było <laughs> super ciekawe, to naprawdę fajny ten tryb jest. Super, super tryb. Um, także R S cztery jest zakopana po... po... <laughs> O Boże. E, więc moi drodzy, ja spadam, trzymajcie się serdecznie, dziękuję serdecznie, że wpadliście, że jesteście, to, że dalej oglądacie. Nie, ja nie chcę um, grać e, jump to level. Także, moi drodzy, e, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Widzimy się ewentualnie w następnym odcinku, który postaram się zagrać dosłownie już za chwilę, więc będzie tak więcej odcinków dla was przez cały tydzień i miesiąc. E, dzisiaj cały dzień poświęcam właśnie na nagrywanie. Więc krótko mówiąc, moi drodzy, dzięki, że wpadliście. Um, trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!